Ciekawa sprawa, ludzie tutaj niosą ręczniki, więc zobaczymy, może się da wykąpać w bajorku z bagnem, torfem. Znając życie, okaże się, że to jest jakieś super lecznicze, zdrowotne miejsce albo bardzo dobre kąpielisko, ale my oczywiście co? Nie mamy nic.
Ja mam bluzę!
Bluzę, o! Cześć, piętnasty dzień naszej podróży na północ. Litwa, Łotwa, Estonia już zrobione. Dzisiaj przedostatni dzień w Estonii. Potem lecimy, przepływamy znaczy do Helsinek i dalej, dalej w stronę koła podbiegunowego aż na Nordkap, czyli najbardziej wysunięty skrawek Europy taką drogą lądową, który da się dojechać samochodem. No a potem plan jest taki, żeby zygzakiem sobie zjechać przez Norwegię i Szwecję, Danię do Polski. Na październik, połowę października musimy być w Polsce, więc trochę czasu mamy. No a dzisiaj z kolei, jeżeli już o takich najdalej miejscach wysuniętych, to dzisiaj byliśmy od wczoraj już praktycznie wieczorem. Przyjechaliśmy tutaj najbardziej wysunięty skrawek Estonii na północ. Cypel bardzo fajny, miejsce niesamowite, jeżeli ktoś tu będzie, to polecam. Zostawię namiary. Sek świetnie przygotowany, tutaj mnóstwo miejsc kempingowych, to wszystko publiczne. Chyba ze dwadzieścia grilli naliczyłem w grillach, e, już porąbane drewno, woda czysta, kamyczki, dosyć, dosyć tak wszystko bardzo fajnie przygotowane. Dodatkowo, co ciekawe, to woda jest tutaj słodka i praktycznie brzeg to wygląda bardziej jak jezioro, czyli szuwary. Las wchodzi bezpośrednio do morza, a to jednak mimo wszystko zatoka, morze. Także zobaczcie, jak to wyglądało w kilku zdjęciach.
I've never known a love so steady. Even gold won't turn your tide. We flow together like an ocean.
Tak jak już wspominałem, wszystko jest tutaj wyśmienicie przygotowane. E, tutaj mamy toaletę. Są to toalety publiczne, z ładnie wykończone, bez żadnych przykrych zapachów. Można zobaczyć, jak w środku wygląda taka toaleta. Drewno wszystko elegancko. Nawet lusterko, jakby ktoś bardzo chciał. Obie są takie same. Czyli można przygotować, tak? Nie musi to być jakiś toj-toj, z którego się wylewa, do którego wejść się nie da. Ciekawe, dlaczego u nas się nie da, a tu się da, chociaż kraj dużo mniejszy. Fajne stoły piknikowe, duże. Dodatkowo przy każdym stole jest taka kratka na gorące rzeczy z rusztu. A ruszty też są fajnie. Grille przygotowane, bo proszę, drewno narąbane leży. Można sobie skorzystać, rękawiczki, wszystko jest. Ruszt ruchomy. W kilku innych zauważyłem jeszcze na ryby. O proszę. Wszystko działa, nie pourywane, nie rozwalone. Czyli co, da się, tylko u nas się nie da. No właśnie, można zrobić fajnie, a u nas nie można zrobić. Ciekawe, prawda? Dlaczego u nas wszystko zawsze jest rozwalone? No ale może tak po prostu lubimy. Nie wiem, sam już. Dobra, lecę szybko do samochodu, bo dzisiaj podjeżdżamy pod Tallinn, jutro Tallinn, Muzeum Morskie. Dzisiaj tutaj cały ten dzień spędziliśmy, fantastycznie. No i co? Komu drogę, temu czas. Pakujemy się. Z nami na parkingu Czesi osobowo, Estończycy w busie i tam Polacy. Pozdrawiamy nieśmiałych Polaków. No co, my jedziemy. Mieliśmy już jechać bezpośrednio pod Tallinn, ale tutaj po drodze jeszcze okazało się, że są bardzo interesujące wrzosowiska, bagna, jakaś wieża widokowa, ścieżka dydaktyczna, więc idziemy to teraz jeszcze na szybko zobaczyć, a potem już, mam nadzieję, pod Tallinn.
Ciekawa sprawa, ludzie tutaj niosą ręczniki, więc zobaczymy, może się da wykąpać w bajorku z bagnem, torfem. Znając życie, okaże się, że to jest jakieś super lecznicze, zdrowotne miejsce albo bardzo dobre kąpielisko. Ale my oczywiście co? Nie mamy nic.
Ja mam bluzę!
Bluzę, o!
A ja koszulkę będę się...
Pożyczysz mi bluzy najwyżej.
Nie!
No jak to?
Najpierw siebie wyciory, wytrze. Będę się kąpać, nie pozwolisz.
Wytrzesz?
Ostatnio była, była idealna woda, idealne jezioro, nie pozwolił.
Albo pa, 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 patrz jak pani jest.
Nie, nie będę się teraz pytać, nie też.
Zobacz, jak pani jest świetnie przygotowana na to kąpanie, a my co?
E, ona już tu pewnie kilkakroć jest.
Kilkakroć.
Razy. Mam, e, trudno. Ja będę tak jak jestem, w sensie w majtkach. Mam też klapki, bo myślałam. No właśnie, mamy klapki, ty jesteś kompletnie nieprzygotowany.
Ja mam, e, ja mam chęci.
Właśnie, nawet możemy mokre stopy włożyć.
<laughs>
Ja mam największe chęci, ja też. Idę do wody.
Wyszliśmy z lasu na coś na kształt tundry, a kąpania nie ma. Idziemy dalej. Ale tak.
Może będzie na końcu w ramach nagrody.
Ale zaczęły się wrzosy, co jest niechybnym znakiem, że teren podmokły, wilgotny. O, już widzę wieżę obserwacyjną na horyzoncie.
Ja nie. Weź ty zróbmy prośbę. Ja nie.
Czyli co, dochodzimy do wieży widokowej, a same miejsca do kąpieli dalej pewno.
No, ale wiele osób mają, ma ręczniki, więc raczej...
Bo wszyscy są świetnie przygotowani, za wyjątkiem nas, jak zwykle.
A myśmy, tato, tu jesteśmy pierwszy raz, nie wiedzieliśmy, więc ja wejdę w tym, czym mam.
Dobra, zobaczymy zaraz.
Pod rękę.
O, wejście fajne. Jednak co drewno, to drewno. A te wieże z metalu to są jakieś takie dziwne.
Co? Bardziej odchodzenie, tato, po kratkach podoba ci się takie?
Oczywiście, że tak. Mama, można tu latać dronem?
Stabilne, bezpieczne. Nie wiem.
Zaraz się dowiemy. Nie. O, nie jesteśmy.
A mamy tutaj jeziorko, w którym ludzie pływają. Wchodzą sobie. Ciekawe. Udało się wykąpać w jednym z tych jeziorek tutaj torfowych, bagiennych. Jak Berenika było?
Zimno.
Zimno było, ale jakoś...
Jak na takie jezioro.
Ale głęboko, nie?
Głęboko, że dna tata nie czuł.
Dna... Dna nie było czuć. Mama jak zwykle okazała się chickenem. Nie chciała z nami się wykąpać. Dowód rzeczowy, mokre gacie. Wracamy. Dzisiaj w programie trudne pytania i odpowiedzi. Prawdziwe historie. Katarzyna.
Tak, słucham.
Katarzyna w Estonii. Dlaczego nie chciałaś pływać z resztą rodziny w jeziorku torfowo-bagiennym, które było, miało krystalicznie brązową wodę?
Nie.
Całkowicie nie rozumiem pytania.
Nie.
Dlaczego zadajesz mi pytanie, dlaczego ja nie chciałam pływać?
No, torf i te błotko jest wybierane do ekskluzywnych ośrodków spa, gdzie panie oddają się zabiegom, płacąc za to majątek. A tutaj mieliśmy w naturze, niemalże jak w japońskim ogrodzie łaziebnym, możliwości przekąpania się w tej wodzie o nieziemskich właściwościach wpływających na skórę. Jedna kąpiel w takim jeziorku gwarantuje piękno przez kolejne dwadzieścia lat, więc dlatego to pytanie chyba jest na miejscu.
Skończyłeś już? Skończyłeś? Skończyłeś? Yy, to pytanie jest całkowicie nie na miejscu, bo skierowane do całkowicie nieodpowiedniej osoby. Co ty mnie nie znasz? Woda posiadająca mniej niż stopni czterdzieści osiem nie jest wodą przeznaczoną do wchodzenia doń. Ciepłe źródełka, Nie ma problemu. Saturnia albo w San Felipe. Jestem dzisiaj. Nie ma problemu. Do wody, która jest prawie zamarzającą wodą, nie wchodzi się.
Przepraszam, przepraszam. Są, są, przepraszam, są świadkowie, którzy widzieli, że w gorących źródełkach zdarła pani sobie cztery literki, tak że przez tydzień ciężko było siedzieć. I, przyparzy, i przyparzyła sobie pani skórkę wszędzie.
Sobie zdzierać. Ja sobie mogę zdzierać cztery literki w gorącym źródełku, które ma pięćdziesiąt sześć stopni, ile wlezie. Do wody, która jest bliska zamarznięciu, mnie nie wciągniesz.
Ty też se z
Proste.
Zobaczcie, jakie piękne jeziorka do kąpieli.
Jeszcze w tym błocie to może bym się wytarzała, ale tam wejść to chyba, chyba nie.
Ja?
Ja myślę, że jakby powiedzieli, że za to błoto trzeba zapłacić sto euro za tarzanie się, to więcej chętnych dziewczyn by było niż za darmo. Jak myślisz, Berenika?
Ja sto euro na bank nie zapłacę.
Zatarzanie się w błocie?
Nawet tyle nie mam.
That's enough to paint black and blue.
Zaraz będziemy taniej matce!
Uciekamy!
Yeah, I have you, and you have me. That puts a bow up in the sky that tells the rain.